Przyszła wczoraj.
Gdy cię tylko zobaczyłem, głowę nagle straciłem.
Kto taki? Żona od sąsiada. Mamrot był jeden, drugi, aż żeśmy polegli.
Ładne nogi, mini w kratkę, fajną mam sąsiadkę.
Taka śliczna ta lejdy, że Dante wysiada.
Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak.
Nie ma takich aniołów i w Boskiej Komedii.
Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak.
Łomatko, bo bez córki, choć z tej strony spokój, ale oczy i dłonie wciąż tak samo głodne. Co za wdzięk, jaki urok, dwie kopy uroków.
Wreszcie raz się odważyłem i do chatki zaprosiłem.
Ja mam lat już pod kopę i ona podobnie.
Patrzę na nią, same wdzięki, potem hola do łazienki.
Łomatko, po raz drugi, bo to tyle szczęścia, że mało na to szczęście jednej krótkiej nocy.
Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak.
Pełen gaz, na liczniku aż pod sto dwadzieścia.
Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak.
Strzałka spod cyferblatu prawie że wyskoczy. To lepsze niźli z wierzby posmakować gruszkę. Przy czymś takim emocje kampanijne marne.
Zobaczysz kiedyś, kochana, jak dobrze będzie z rana.
Dobrze, że nikt z radarem nie siedział pod łóżkiem, bo strzeliłby nam fotkę i dał punkty karne.
Nie gorzej też z wieczora, to jeszcze lepsza pora. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Bara, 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 riki, tiki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak.